Cześć, witajcie, z tej strony Pirackie Klocki. Nie uwierzycie, kogo spotkałem na szlaku. Tak jest, słynnego Geralta z Rivii, Białego Wilka. No i może pomożemy mu tutaj kontynuować kolejną przygodę na szlaku. I o matko jedyna, jak powstał ten wstęp, to normalnie, nie wiem, wygląda jak jakaś, nie wiem, taka bajeczka dla dzieci, jak się zaczyna. Dobra, jestem zażenowany, przejdźmy do omawiania całej makiety. I fanom chyba nie muszę w ogóle przedstawiać tej tutaj sceny, tego miejsca, tego potwora. Kto grał, ten pewnie wie, kto tutaj siedział. Ale dla niewtajemniczonych albo dla osób, które po prostu dawno temu już grały w Wiedźmina, powiem, że misja się nazywa Opium dla ludu i był to dodatek. I tak w ogóle to jest chyba jedna z moich najulubieńszych misji w Wiedźminie, ponieważ naprawdę bardzo ją lubię i cenię ją za to, że rzeczywiście zastanawiam się podczas robienia tej misji, przychodzenia nad takimi właśnie, no tutaj sprawami, tutaj wiadomo, na przykład tutaj czy lepiej no czasami powiedzieć ludziom przykrą prawdę, czy na przykład lepiej, żeby ci ludzie mieli jakąkolwiek wiarę. No i taki właśnie taka problematyka bardzo mi się podoba. Lubię, kiedy przy grze, czy przy książce, czy przy czymkolwiek muszę się zastanowić, trochę pomyśleć. Naprawdę właśnie za to bardzo cenię Wiedźmina. A jeżeli chodzi o samą makietę, to tutaj mamy tą piwnicę, no bo to chyba była po prostu jako piwnica, nie pamiętam, czy to miejsce było jakoś nazwane, no ale będziemy to nazywać piwnicą, będzie tak po prostu po kiepskiemu. No i mam w ogóle nadzieję, że tutaj jest wino, chociaż właśnie tutaj, jakby to powiedzieć, ten region, w którym dzieje się ta misja, nie wskazuje na takie, wiecie, słoneczne tu są, tylko na takie mrozy siarczyste. Tutaj powinien być inny napój. Ale w każdym razie, wszędzie mamy pełno też siana, tutaj mamy jakieś filary, wiadomo, żeby wszystko się tutaj na łeb nie zawaliło. Ale też mamy tutaj jakiś gruz, mam nadzieję, że to dobrze widać. No i pełno takich beczek, jakichś tutaj skrzynek, no ale wiadomo, tego typu rzeczy w Wiedźminie co chwila się wszędzie walały. I tutaj mamy jakąś chyba szafeczkę, jakiś taki stelażyk, w którym to nie wiem, pewnie są jakieś dosłownie już resztki, a może jakieś przyprawy do jedzenia. No wiadomo, w Wiedźminie, jeżeli chodzi o grze, nic po prostu nie jest aż tak dokładnie napisane, jak to wiadomo w pięknych książkach pana Sapkowskiego. No i w ogóle tutaj w tym jednym miejscu nie powinna być żywa koza, no ale wiecie, mogłem ją położyć tak boczkiem, ale nie chciałem tego robić, wolę, żeby to tak trochę było też śmiechowo, tak easter eggowo, jak w takich grach Lego, w których nie ma za bardzo przemocy. A tutaj głównego właściciela, najemcy nie będziemy tutaj omawiać, pochwalę się, kupiłem w ogóle na potrzeby makiety tą figurkę jako nową, więc tak, tutaj dbam o kanał, więc wszystko powinno być jak najładniejsze. Tutaj figurka jest bez żadnych zarysowań i po prostu może jak najlepiej odzwierciedlać to, co ma odzwierciedlać.
A raczej kogo. I tak w ogóle ta makieta powstała tutaj w hołdzie, jako że jest dziesięciolecie Wiedźmina. Co prawda już za chwilę będzie 11-lecie, no ale jeszcze póki jest taka okrągła rocznica, postanowiłem zrobić tą makietę. No i co? Chyba sami musicie podjąć decyzję w grze, no bo tutaj wiadomo, na makiecie to trochę ciężej podjąć decyzję, jak skończy się ten finał. No i możecie podjąć też decyzję, czy zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać jakiś komentarz, jak wam się podoba ta makieta. Dziękuję, że byliście i do zobaczenia. Zobaczymy się na szlaku.